Witam Was wszystkich serdecznie. Legia Warszawa dalej jest pogrążona w kryzysie. Wczoraj stołeczny klub przegrał 2-0 z Piastem Gliwice i znalazł się w strefie spadkowej Ekstraklasy. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym kilka słów o obecnej sytuacji Legii Warszawa, a przede wszystkim wiele informacji na temat FC Noah, a więc najbliższego rywala Legii w Lidze Konferencji Europy. Na samym wstępie jednak trzy prośby. Zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film w aplikacji mobilnej i zasubskrybujcie ten kanał. Z góry serdecznie Wam dziękuję, a teraz przejdę już do meritum. Oczywiście tę obecną grę Legii Warszawa można byłoby rozkładać na czynniki pierwsze i odpowiedzieć sobie na pytanie, co w niej nie funkcjonuje. No i pewnie w tej analizie wyszłoby, że w niektórych momentach Legia zagęszcza pole karne zbyt małą ilością piłkarzy, w niektórych meczach natomiast brakuje przewagi w bocznych strefach boiska. Natomiast to nie jest tym wszystkim najważniejsze. Uważam, że obecnie największym problemem Legii Warszawa jest zwyczajnie sytuacja, w której się znalazła. Oczywiste jest to, że każda osoba związana z Legią chciałaby, aby ten rok się już skończył, aby Legia nie musiała grać żadnego spotkania. Pomimo tego, że momentami, podkreślam momentami, Legia w tych ostatnich dwóch ligowych meczach wyglądała przyzwoicie. W kluczowych momentach Legia potrafiła sobie wykreować sytuacje, które mogły ją prowadzić do zdobycia bramki. No bo jaka inna byłaby optyka po tych dwóch ostatnich meczach ligowych, gdyby Rajović w Lublinie trafił w jednej z ostatniej akcji meczu do siatki na wagę zwycięstwa. No i też w tym wczorajszym meczu, co by było, gdyby Chodyna trafił do siatki w 84 minucie przy stanie wyniku 0-0 w sytuacji sam na sam. Legia mogłaby mieć 24 punkty i być na 9. miejscu w tabeli, a nie na 16. Natomiast to jest tylko gdybanie, no bo faktem jest to, że Legia tych sytuacji nie wykorzystała i to nie był pierwszy taki przypadek w tym sezonie, no bo gdy spojrzy się na różnicę Legii w expected goals, a rzeczywiście zdobytych bramkach, to jest ona gigantyczna. Legia w tym sezonie zdobyła 38 bramek przy XG wynoszącym prawie 51. Legia w tym sezonie powinna zdobyć w zasadzie 13 bramek więcej niż w rzeczywistości zdobyła. Taki wynik na takim etapie sezonu to jakaś anomalia. Z czego to wynika? Z jednej strony pewnie z umiejętności, no bo generalnie ta jakość wykończenia ofensywnych piłkarzy Legii Warszawa stoi moim zdaniem na przeciętnym poziomie. Natomiast ta różnica jest na tyle drastyczna, że moim zdaniem to nie jest tylko kwestia umiejętności, ale również zwyczajnej niemocy. No bo pomyślcie, jakbyście się czuli, gdyby ciągle coś wam nie wychodziło. Ciężko w takich sytuacjach sam na sam byłoby o taką pewność, że ja wykończę tę sytuację, ja trafię do siatki, to ja zostanę bohaterem. Pojawiłoby się jakieś zawahanie, no a takie zawahanie w futbolu kosztuje mikrosekundy, no a mikrosekundy w futbolu znaczą sporo. Zresztą we wczorajszym meczu z Piastem to zawahanie objawiło się też jakąś katastrofalną ilością strat. Legia w tym meczu zanotowała ich aż 145 i to jest najwyższy wynik stołecznego klubu w tym sezonie Ekstraklasy. Wynik naprawdę olbrzymi. A takie zawahanie w Legii występuje nie tylko na boisku, ale również w gabinetach, w których panuje kompletny chaos, no bo warto pamiętać, że Edward Iordanescu pożegnał się z Legią Warszawa ponad miesiąc temu i od tego czasu Legia szuka nowego trenera. Ostatnio pojawiła się co prawda taka wersja, że Iñaki Astiz ma już do końca tej rundy poprowadzić stołeczny klub, no a wiosną ma Legię przejąć Marek Papszun, no ale na obecny moment nie jest to informacja potwierdzona, nie jest to na obecny moment klepnięte. Natomiast uważam, że paradoksalnie to obecnie najlepsze rozwiązanie tej sytuacji, skoro Marek Papszun jest obecnie nie do wyciągnięcia z Rakowa Częstochowa, a Legia będzie w stanie wykupić go zimą, to poświęciłbym w cudzysłowie te trzy najbliższe mecze, które zostały Legii do zakończenia tego roku i od stycznia rozpoczął nowy projekt. Oczywiście to trzy bardzo ważne mecze, no bo dwa spotkania Ligi Konferencji i jeden mecz ligowy. Te spotkania mogą ważyć na koniec sezonu. Natomiast dla trzech spotkań nie zmieniałbym koncepcji wyboru trenera, która wydaje się być długofalowa. Tym bardziej, że to też nie jest tak, że Legia na pewno te trzy najbliższe spotkania przegra. Tym bardziej, że w Lidze Konferencji zagra z mistrzem Gibraltaru. Okej, Lech z nimi przegrał, natomiast to było spotkanie wyjazdowe na sztucznej murawie. Legia zagra u siebie. No i bądźmy szczerzy, takie niespodzianki zdarzają się jednak dosyć rzadko. No a w najbliższy czwartek Legia zmierzy się z FC Noah, a więc drużyną, która też ma swoje problemy, która też ma problemy z wygrywaniem i właśnie teraz do mistrza Armenii przejdę, no bo właśnie to na temat jego miał być przede wszystkim ten film. Natomiast w Legii dzieje się na tyle dużo, że musiałem powiedzieć nieco więcej od siebie na samym starcie, choć pewnie jeszcze będzie ku temu okazja. Kim jest zatem najbliższy rywal Legii Warszawa? FC Noah Erywań to bardzo młody ormiański klub, założony dopiero w 2017 roku, który już 3 lata później wygrał swoje pierwsze trofeum, a więc Puchar Armenii. W poprzedniej kampanii natomiast zadebiutował w pucharach, zajmując jednak dopiero 31. miejsce w Lidze Konferencji Europy, ale na krajowym podwórku zdobył mistrzostwo i wygrał puchar, dzięki czemu wystąpił w eliminacjach Ligi Mistrzów. Rozpoczął od pierwszej rundy, w której pokonał 3-2 czarnogórski Budućnost Podgorica, później trafił jednak na Ferencvaros, z którym przegrał już 4-6. W trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy FC Noah odpadł jednak sensacyjnie, przegrywając po karnych właśnie z Lincoln Red Imps, ale batalię o Ligę Konferencji Europy wygrał z Olimpią Ljubljana, wygrywając aż 7-3 w dwumeczu. Fazę zasadniczą tych rozgrywek FC Noah rozpoczął od wygranej 1-0 z Rijeką, następnie zremisował 1-1 z Krajową, przegrał 1-2 z czeską Sigmą, a w ostatniej kolejce zremisował ponownie 1-1 ze szkockim Aberdeen. No i dzięki tym wynikom obecnie zajmuje 23 miejsce w Lidze Konferencji Europy. W rozgrywkach ligowych ormiański klub radzi sobie jednak przeciętnie. Obecnie zajmuje dopiero 5. miejsce w tabeli ze stratą aż 11 punktów do lidera, a przez ostatnie 2 miesiące wygrał tylko raz. I to z ostatnim w tabeli Araratem, także w tej kolejce europejskich rozgrywek trafił swój na swego. Choć warto pamiętać, że Liga Ormiańska to nieco niższy poziom od polskiej ekstraklasy, co pokazuje chociażby ranking Opta. Oczywiście w Armenii są zespoły, które powinny sobie w ekstraklasie poradzić, no i jednym z nich jest między innymi Noah, no ale część drużyn to poziom chociażby polskiej nie pierwszej, a nawet drugiej ligi. W lidze ormiańskiej panuje naprawdę gigantyczna dysproporcja w poziomach poszczególnych drużyn, no a Legia w tym wszystkim prezentuje się na papierze nieco lepiej od FC Noah, no i pomimo tego, że jest w słabej formie i zagra na wyjeździe, to jest minimalnym faworytem tego spotkania. A w jaki sposób gra FC Noah? Jeśli chodzi o formację, to w meczu z Aberdeen była to przeważnie trójka obrońców budujących akcję ze schodzącym do środka obrońcą prawym, ale momentami FC Noah buduje nieco odważniej, przede wszystkim w spotkaniach ligowych, w nich prawy obrońca podchodzi nieco wyżej, ale też w meczu z Aberdeen były takie momenty, kiedy to Noah budowało i dwójką, i czwórką. Jest to ustawienie bardzo przemienne. W defensywie natomiast FC Noah gra przeważnie czwórką, choć czasem do tej czwórki obrońców schodzi również pomocnik. Generalnie w tym meczu z Aberdeen odniosłem takie wrażenie, że FC Noah w grze defensywnej mocno dostosowuje swoją grę do przeciwnika, tak aby po prostu zamknąć mu przestrzenie i uniemożliwić swobodne kontynuowanie akcji. Także jeśli chodzi o system, to jest on bardzo uniwersalny. Na ogół FC Noah to drużyna, która stara się prowadzić grę w swoich rodzimych rozgrywkach. Jest to zespół, który najczęściej utrzymuje się przy piłce, wymienia między sobą sporo krótkich podań i momentami podobnie było w meczu z Aberdeen. Jaki pomysł na budowę akcji ma FC Noah? To, co przykuło moją uwagę w grze tej drużyny, to momentalne przyspieszenie akcji. Obrońcy FC Noah, gdy rozgrywają atak pozycyjny krótkimi podaniami, nagle przyspieszają akcję, zagrywają w boczne strefy boiska i z nich FC Noah często decyduje się na dośrodkowania. Jak widzicie na ekranie, z lewej strony nieco częściej są to wrzutki górą, z prawej strony są to nieco częściej dośrodkowania płaskie, natomiast takim elementem wspólnym jest to przyspieszenie akcji, szybkie dogranie na pole karne, na którym znajduje się całkiem spora ilość piłkarzy na zamknięciu I próba momentalnego, szybkiego wykończenia tego ataku. Warto zwrócić na to uwagę, bo to mocna broń tej drużyny. Między innymi dzięki temu FC Noah kreuje sobie sporo sytuacji, pod tym względem to druga drużyna w lidze ormiańskiej, pomimo tego, że zajmuje piąte miejsce w tabeli, no to jak widzicie, ta faza ofensywna wygląda w tej drużynie całkiem przyzwoicie, a do tego warto zwrócić uwagę na ich stałe fragmenty gry, przede wszystkim w ofensywie, no bo po rzutach rożnych zdobyli w tym sezonie ligowym 4 gole. Choć w tym wszystkim warto zaznaczyć, że to Liga Ormiańska, no i w europejskich pucharach FC Noah już aż tak w ofensywie nie błyszczy, nie ma aż tak wielu tych charakterystycznych momentów przyspieszenia akcji, co w rozgrywkach ligowych. W defensywie to natomiast drużyna, która broni sporą ilością piłkarzy. W lidze ormiańskiej stara się szybko odebrać piłkę rywalowi, szybko do niego doskakuje, gra wysokim pressingiem, natomiast chociażby w meczu z Aberdeen wyglądało to już nieco inaczej. FC Noah było nieco bardziej wycofane, skupiało się przede wszystkim na odcinaniu linii podań przeciwnikowi, tak aby uniemożliwić mu kontynuowanie akcji. Jednak to nie zawsze ormiańskiej drużynie wychodzi, szczególnie szybko po stracie piłki. Miałem okazję obejrzeć wszystkie stracone bramki FC Noah w tym sezonie i takim elementem wspólnym były problemy po szybko zagranej piłce za linię defensywy. FC Noah ma wtedy problem z odbudową swojego całkiem ofensywnego ustawienia i przez to straciło w tym sezonie kilka bramek. Także jak widzicie, FC Noah również ma swoje problemy, no ale ma też swoje gwiazdy piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę. Na pewno takim zawodnikiem jest Nardin Mula Husejnowicz, a więc 27-letni Bośniak, napastnik, który w tym sezonie trafił do siatki już 8 razy, do tego zaliczył 3 asysty, mierzy 1,91 m, bardzo dobrze wygląda w powietrzu, bardzo dobrze gra głową, potrafi się zastawić, to taki typowy target man, także nic dziwnego, że jeszcze jakiś czas temu interesował się nim Raków Częstochowa, finalnie do medalików nie trafił, no a teraz uważać będzie musiała na niego Legia. Zwróciłbym też uwagę na Dawida Suale, a więc 28-letniego portugalskiego lewego obrońcę, którego możecie pamiętać z meczu Olimpia Lublana Jagiellonia. To najlepszy asystent Noah w rozgrywkach ligowych, piłkarz, który dysponuje świetnym dośrodkowaniem, na które zdecydowanie warto uważać. Właśnie gdy wspominałem o tych dośrodkowaniach, to był piłkarz, którego przede wszystkim miałem na myśli. Jakiego meczu należy się spodziewać w czwartek? No mając na uwadze, że to spotkanie będzie rozegrane w odległym Erywaniu, to myślę, że to FC Noah, mając na uwadze też ich styl gry, będzie przez pewien czas kontrolowało to spotkanie z piłką przy nodze. Natomiast mając na uwadze mimo wszystko wyższą jakość czysto piłkarską po stronie Legii, spodziewam się również takich fragmentów, kiedy to Legia będzie przejmowała inicjatywę. Myślę, że kluczowe po stronie Legii będzie takie podejście na zasadzie tym meczem możemy sobie pomóc, tym meczem możemy coś wygrać, dzięki temu możemy coś zyskać na wiosnę. Myślę, że takie podejście może trochę pomóc w obecnej sytuacji piłkarzom Legii, no bo pewnie ich głowy w strefie spadkowej trochę parują. No a z aspektów sportowych zwróciłbym uwagę na szybką fazę przejściową z defensywy do ofensywy i też piłki za linię obrony. Legia natomiast powinna uważać przede wszystkim na to, aby nie dać takiej swobody Noah w rozegraniu akcji, tak aby ormiański zespół nie miał po prostu przestrzeni na zdynamizowanie ataku i wypracowania sobie dogodnej pozycji do dośrodkowania. Dajcie zatem znać w komentarzach, jaki wynik typujecie, czy waszym zdaniem Legia się przełamie, czy jednak jeszcze bardziej pogrąży w tym marazmie. Ode mnie 2-1 dla Legii Warszawa, tak wiem, optymistycznie. Natomiast uważam, że stołeczny klub ma w swoich szeregach nieco więcej czysto piłkarskiej jakości niż mistrz Armenii i pomimo słabej dyspozycji powinien FC Noah, który też ma swoje problemy, pokonać. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia. Cześć!